Dziś pokażę Wam, jak wykonać niezwykle, niezwykle prostego i pięknego takiego oto kwiatuszka. Potrzebne nam będą krosno, szydełko oraz około 10 gumeczek Loom Bands. Zaczynajmy. Pierwszą gumeczkę to będą nasze płatki. Nakładamy w ten sposób. Musimy wybrać taki kolor, jaki chcemy, aby były płatki. Czyli o te gumeczki będą różowe. O. Nakładamy je w ten sposób. Stąd tu, stąd tu, stąd tu i stąd tu. Widzimy? Nakładaliśmy stąd tu, stąd tu, stąd tu, stąd tu. Oczywiście na ósemki. Teraz bierzemy taki kolor gumeczki, jaki chcemy, aby był środek, czyli to. O. Ja wezmę srebrny. Bierzemy dwie srebrne gumeczki i zakładamy na taki jakby kwadrat na 4 słupki. Widzimy? Teraz te różowe gumeczki zdejmujemy. Kolejność nie ma tu znaczenia. Wszystkie różowe gumeczki muszą być po prostu zdjęte. Możemy to zrobić za pomocą szydełka lub palcami. W ten sposób. Teraz bierzemy jedną kolejną gumkę i zakładamy ją znowu na 4. W ten sposób. Taki ładny kwadracik. Teraz zdejmujemy srebrne gumeczki. W ten sposób. Na tym etapie pracy wygląda to tak.
Kwiatek już jest prawie gotowy. Teraz bierzemy i łapiemy wszystkie końce na szydełko, przekładamy je. W ten sposób mamy naszego kwiatka na szydełku. Bierzemy jedną gumeczkę i zaczepiamy ją o tutaj i zdejmujemy na nią naszego kwiatka. Teraz bierzemy ten koniec i zakładamy na szydełko, a ten koniec spod spodu przeciągamy do góry. Powstanie nam wtedy taki supełek. Pociągamy. Teraz, aby nasz kwiatek wyglądał jak prawdziwy kwiatek, musimy zrobić tak. Te gumeczki, które wystają ze środka, pociągamy jak najmocniej. O. Gdy już mamy pociągnięte, wygląda to tak. Oczywiście możemy sobie to formować dowolnie, ale tak moim zdaniem wygląda najlepiej. Możemy sobie do kluczy na przykład dowiesić. Tutaj mamy taką zaczepkę. Lajkujcie!